Kolejne zadanko z magicznego wzoru. Po raz kolejny pozwolę sobie napisać po prostu równanie z C P D M sto procent. W poprzednich odcinkach oczywiście mówiłem, dlaczego to zamieniamy i jak, także sobie obejrzyjcie tam coś takiego. sześcioprocentowy jest ten roztwór, tu mamy jeden, zero, jeden, zero, bo razy tysiąc mnożę. Myślę, że wystarczy razy stuwa. To możemy sobie uprościć. No to co jeszcze możemy? Czyli mamy w liczniku sześć razy sto jeden, w mianowniku sześćdziesiąt razy dziesięć, czyli sześćset. No i mamy dzięki temu, yy, tu uprościliśmy, tu skróciliśmy, no czyli mamy jeden, zero, jeden, no i mol na decymetr sześcienny. No, także to wszystko w tym zadaniu. Dzięki za uwagę. Nie wiem, czemu to robiłem. Cześć.